Optymalizacja to w potocznym rozumieniu najczęściej redukcja kosztów. Wiele firm decyduje się na takie działanie lub zdecyduje dopiero z uwagi na nadchodzący kryzys. Choć w najlepszej sytuacji będą te organizacje, które myślały o kontroli i optymalizacji kosztów w czasach rynkowego prosperity. Warto jednak zadać sobie pytanie, czy redukcja kosztów to najlepszy sposób na ich optymalizację. Według Gartnera optymalizacja to ciągła dyscyplina, która prowadzi do nieustannej kontroli kosztów i wydatków przy jednoczesnej maksymalizacji wartości firmy. Czyli można byłoby powiedzieć, że optymalizacja to inwestycja. I w taki właśnie sposób działamy w O V H Cloud, gdzie od początku działalności firmy kontrolujemy proces łańcucha dostaw wszystkich komponentów niezbędnych do tworzenia usług hostingowych i cloudowych oraz ograniczamy zużycie energii poprzez wprowadzenie systemu, który pozwala nam chłodzić nasze serwery cieczą, co ma swoje odzwierciedlenie na rachunkach naszych klientów, którzy chcą w bezpieczny sposób przechowywać i przetwarzać dane, jak i na wzroście wartości naszej firmy.